Właśnie chciałem zapytać pana Mariana, jak on ocenia ten postęp lub niepostęp wojsk rosyjskich, jak ocenia obronę nocną Kijowa chociażby.
Jak Państwo wiedzą, ja już od dawna mówiłem, że Ukraina nie będzie łatwa do połknięcia, bo była w stanie praktycznie wojny od bardzo wielu lat i pogróżki kremlowskiego Führera tylko budziły ducha oporu wśród zwykłych Ukraińców. To, że on tam ściągnął armię, no to przecież musiało wywołać odpowiednią reakcję przywódców państwa ukraińskiego. Ale ja muszę jasno powiedzieć, to dzisiaj nie chodzi wyłącznie o losy państwa ukraińskiego czy tej ekipy rządzącej w Kijowie. Tu chodzi o coś znacznie ważniejszego, ponieważ ja uważam, że było to przygotowywane wszystko od dawna. Pierwszym takim poważnym testem zdolności reagowania całej wspólnoty międzynarodowej było zakażenie całego świata bronią biologiczną przez chińskich komunistów, kowidem. Oni celowo doprowadzili do światowego kryzysu i się okazało, że wszystkie instytucje międzynarodowe okazały się zupełnie niezdolne do działania. Wszyscy musieli się ratować na własną rękę. Oczywiście skutki ekonomiczne wszyscy znamy. W tym momencie sojusznik chińskich komunistów, Putin, już przechodzi do działania. Oni to robią cały czas w zgodzie i w porozumieniu i testuje, na ile może już uzyskać terytoriów na zachodzie Europy. Co zrobi O N Z? Wczoraj była kabaret liderów O N Z-u, kabaret, jacyś dziwacy wystąpili, ci przywódcy O N Z-u i mówili, że trzeba zapewnić dzieciom ukraińskim dostęp do pitnej wody i psychologów. Jak ja tego słyszałem, to słuchałem tych bredni, tych durniów O N Z-owskich, to mnie krew zalała. Jak ja widzę, że dzisiaj największą troską przywódców Unii Europejskiej jest to, czy zablokować karty kredytowe kochankom tych bandziorów kremlowskich, to ja mówię tak, dzisiaj się martwcie o stan waszych portfeli, a jutro, no to powiedzmy sobie, będziecie mieli takie same kłopoty jak Ukraińcy. Także to jest cały czas testowanie.
Zresztą w ogóle możemy się zastanawiać, dlaczego tak jest, że sankcje osobiste na, konkretnie na Putina to jest jakieś sankcje wyższego rzędu, a nie, a nie podstawa, od której powinno się zacząć chociażby.
No ale zwróćmy uwagę, co, czym tak straszy naprawdę Putin? Czym straszy? On mówi jasno, ja mam broń jądrową, jak mnie wkurzycie, to wam pokażę, gdzie raki zimują. Tylko że tamto towarzystwo z drugiej strony też ma broń jądrową i jakoś i więcej, tylko okazuje się, że boją się bandziora, bo ja powiem tak, każdy bandzior i każdy wariat ma taki w swoim kodzie już takim, w psychice, punkt taki, lampka mu się włącza. On to tak długo kozakuje, na ile mu się pozwala.
Jak się okaże, że ktoś już potrafi tupnąć, to natychmiast spokornieje i położy uszy po sobie. Tak to działa. Dopóki wszyscy będą mu opowiadać o jakichś sankcjach finansowych, to sobie z tego drwi, bo zablokowanie, prawda, możliwości rozliczania, czy zaciągania kredytów, czy technologii, no to co? Cztery największe banki światowe są w rękach jego kumpli z Pekinu. Technologie zachodnie Chińczycy już dawno ukradli wszystkim, komu mogli i żadne jest to straszenie pana Putina za odcięciem od kasiorki czy od technologii, bo jego kumple w bandyctwie, komuniści chińscy, będą go ratować. I ja myślę sobie, że trzeba brać to pod uwagę i, i to przywództwo niemieckie w Unii Europejskiej, zobaczcie państwo, rozpłynęło się jak, jak bańka mydlana. Dlaczego? Bo losy Europy, także ci tutejsi mądrałkowie, ekipa Tuska, Sikorskiego i cała ta hałastra zakochanych w Unii Europejskiej naiwniaków, a i często ludzi zainteresowanych finansowo, powierzyli losy nas wszystkich, nas wszystkich, zdziwaczałym starszym paniom po menopauzie, Merkel i von der Leyen, i takim geszefciarzom jak Schröder, którzy mają mentalność y, osoby, która kocha za pieniądze, to tak to ujmę, i Putin wie, z kim gra. No to jest cwany bandzior. Z bandziorami trzeba rozmawiać twardo, a ci ludzie zupełnie byli niezdolni do tego, dlatego jak ja widzę dzisiaj krew i łzy na Ukrainie, to ja powiem jasno. Słuchajcie, moi drodzy, to zabawa w kotka i myszkę się skończyła. Nie nadajecie się do przewodzenia nie tylko światu, ale uważam, że ci, co kierowali Unią Europejską, kierują do dzisiaj. Nie nadają się nawet do prowadzenia warzywniaka. Trzeba tym ludziom podziękować, inaczej wszyscy zginiemy.
Pani redaktor, i jeszcze ostatnie pytanie do, do pana redaktora, do Mariana Kowalskiego. Otóż ja powtórzę to pytanie, czy może nie o przywódców, tylko zapytam o zwykłych ludzi, czy, czy, czy się wszyscy przebudzili, jeśli chodzi o Putina, bo ja pamiętam, że kilka lat temu taki plakat Achtung Russia naszego kolegi Wojciecha Korkucia był ścigany za propagowanie faszyzmu. Dzisiaj nawet celebryci, którzy są antypisowscy, ci celebryci antypisowscy nawet ubierają koszulki, zakładają koszulki z tym plakatem. Marszałek Sejmu wystąpiła, wicemarszałek Sejmu, rozpoczynając obrady. Więc przynajmniej w Polsce już chyba co do Putina nikt wątpliwości nie ma.
Ja oczywiście obserwuję też te reakcje naszej obecnej opozycji, tej takiej parlamentarnej i awanturującej się po ulicach Warszawy. I to całe towarzystwo, które drwiło ze śmierci prezydenta Kaczyńskiego w czasie miesięcznic, teraz wykrzykuje pod ambasadą rosyjską. No ciekaw jestem, kto przeprosi za to, że ubliżali prezydentowi Kaczyńskiemu, że śmiali się z tych, którzy mówili, że doszło do zamachu. Ja odpowiadam z całą stanowczością. Prezydent Kaczyński został zamordowany w zmowie Tuska i Putina.
Tusk powinien zniknąć z naszej sceny politycznej, to było i tak najłagodniejsze, co może go spotkać. Jego formacja polityczna stawiająca na Niemcy, Sikorski, to ludzie, gdyby dzisiaj rządzili, to już nawet żadna akcja dyplomatyczna, jaką dzisiaj prowadzi polski rząd i prezydent, nie miałaby miejsca. Putin by miał zupełnie rozwiązane ręce. Przecież gdyby nie polski rząd obecny, no to przecież nikt by nie reagował. Całe NATO, cała Unia Europejska, wszyscy by spali zadowoleni, że jest wszystko daleko. Na pewno nie byłyby takich kanałów przekazu informacji jak Telewizja Republika, bo też by tutaj zrobili wolne media i by was skasowali, nas by skasowali. Także mówię, Pan Bóg strzegł świat, że Polacy zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość i ma kto nalewać oleju do łbów durnych biurokratów i Ta, to towarzystwo, które podniosło rękę na prezydenta Kaczyńskiego, nie ma wpływu na losy Europy i świata. Ja mówię jasno, nigdy tak wiele nie zależało, jak teraz, od kartki wyborczej przeciętnego Polaka gdzieś tam z Ustrzyk, z Hrubieszowa, przy wyborach. Bo gdyby Polacy głosowali inaczej, to już nie tylko Ukraina by była łyknięta, bo nikogo by to w ogóle nie interesowało. Ale Polska by była już tak spacyfikowana, że nawet nie byłoby jak stanąć w jej obronie. Bo to, że Ukraińcy mają broń, mają ducha walki, mają dzielnego przywódcę, którego chce ten bandyta z Kremla zamordować, tak jak prezydenta Kaczyńskiego, to tylko dzięki temu, że w Polsce był rząd przez ostatnie lata, który wiedział, skąd idzie zagrożenie. I ja uważam, że losy świata, losy świata, nie waham się tego powiedzieć, potęg takich jak Chińska, Chiny komunistyczne czy imperialna Rosja, to wszystko rozstrzygnie się tu, w Europie Środkowej, w Polsce i na Ukrainie. Ukraina by już dawno była zjedzona, gdyby nie prezydent Duda, nie premier Morawiecki i przede wszystkim gdyby nie to, że prezydent Lech Kaczyński miał odwagę, wtedy, gdy był jeszcze czas przetrącić kręgosłup bestii, on miał odwagę powiedzieć swoje, za to oddał swoje życie. Nie pozwólmy, żeby prezydent Żeleński został zamordowany, bo inaczej okaże się, że cały ten zachodni świat, to cała gadanina o prawach człowieka, o demokracji, to jest mniej warte, mniej warte niż zdarte buciory sowieckiego sołdata i jego onuca.
Dziękuję bardzo.